Bielska spółka wodociągowa Aqua S A świętowała podwójny jubileusz: studwudziestolecie uruchomienia pierwszego wodociągu w Bielsku oraz dwudziestopięciolecie powołania do życia przedsiębiorstwa usługowo-produkcyjnego Aqua S A w Bielsku-Białej. W Bielskim Ratuszu odbyło się kolejne posiedzenie Rady Sportu działającej przy prezydencie miasta. W tym roku Rada Sportu obchodzi jubileusz dziesięciolecia istnienia. Organizacje pozarządowe z terenu naszego miasta zaprezentowały się mieszkańcom podczas pikniku zorganizowanego pod hasłem Edukacyjnie i młodzieżowo z bielskimi organizacjami. Zespół Szkół Podstawowo-Gimnazjalny w Kamienicy obchodzi jubileusz dziewięćdziesięciopięciolecia istnienia. Swoją jedenastą kadencję rozpoczęła Młodzieżowa Rada Miasta Bielska-Białej. Bielska spółka wodociągowa Aqua S A świętowała podwójny jubileusz: studwudziestolecie uruchomienia pierwszego wodociągu w Bielsku oraz dwudziestopięciolecie powołania do życia przedsiębiorstwa usługowo-produkcyjnego Aqua S A w Bielsku-Białej. Z tej okazji dziewiętnastego listopada w Książnicy Beskidzkiej odbyła się promocja wydanego przez Akwę reprintu uzupełnionego o najnowsze fakty książki Wodociągi i kanalizacja w Bielsku-Białej w studwudziestą rocznicę uruchomienia wodociągu w Bielsku tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące piętnaście. Praca składa się z dwóch części. Pierwsza, historyczna, autorstwa Piotra Keniga obejmuje okres do pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Część współczesna została napisana przez zespół pracowników Aqua S A. Książka powstała przy współpracy z Muzeum Historycznym w Bielsku-Białej. Druga uroczystość odbyła się dzień później. W piątek dwudziestego listopada w Bielskim Centrum Kultury zorganizowano jubileuszową galę. Zebranych licznie gości, którzy niemal do ostatniego miejsca wypełnili salę Domu Muzyki, pod nieobecność prezesa zarządu Aqua S A Piotra Dudka przywitał wiceprezes spółki Zbigniew Szymański. Wśród życzeń i gratulacji nie zabrakło również tych z ratusza, bowiem Aqua jest spółką miejską, ale co najważniejsze, poprzez dostarczanie wody i odprowadzanie ścieków ze wszystkich bielskich mieszkań i firm permanentnie związaną z każdym z bielszczan.
Chciałbym w imieniu samorządu, który dzisiaj reprezentujemy, pan przewodniczący Rady i ja, chcieliśmy złożyć podziękowania władzom przedsiębiorstwa za bardzo dobrą i owocną współpracę z miastem. Nasze doskonałe, modelowe wręcz relacje są godne podkreślenia. Praktyka uczy bowiem, że stosunki między właścicielem a zarządem podległej spółki nie zawsze układają się tak wzorowo. Chcieliśmy również wyrazić nadzieję, że kolejne lata spółki będą równie udane i owocne, jak mijające właśnie ćwierćwiecze.
Na zakończenie chcielibyśmy życzyć całemu zarządowi przedsiębiorstwa, wszystkim jego pracownikom realizacji planów, zamierzeń oraz wielki, wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i wszystkiego dobrego na następne lata działania tej naszej sztandarowej, znakomitej spółki.
W ramach podziękowania za wieloletnią pracę i wkład w rozwój przedsiębiorstwa władze spółki najbardziej zasłużonym pracownikom przyznały specjalne odznaczenia. Odznaki otrzymało siedem kobiet i dwunastu mężczyzn. W Bielskim Ratuszu odbyło się kolejne posiedzenie Rady Sportu działającej przy prezydencie miasta. W tym roku Rada Sportu obchodzi jubileusz dziesięciolecia istnienia. Rada jest organem doradczym i opiniotwórczym w zakresie rozwoju kultury fizycznej w Bielsku-Białej. W jej skład wchodzą przedstawiciele oraz działacze klubów i stowarzyszeń sportowych z naszego miasta. W trakcie spotkania, którego tematem przewodnim były tradycje i dzień dzisiejszy ruchu olimpijskiego w Bielsku-Białej, przewodniczący Rady Sławomir Wojtulewski przedstawił referat podsumowujący rozwój sportu w Bielsku i Białej na przestrzeni lat.
Głównie my interesujemy się sportem dzieci, młodzieży, ogólnie rozwiniętego problemu sportu, rekreacją mieszkańców Bielska-Białej. Nie zapominajmy, że w Bielsku-Białej działa około stu stowarzyszeń sportowych, że około pięć tysięcy bielszczan uprawia, uprawia sport każdego dnia, trenuje na halach nowoczesnych, na pływalniach, na nart, nartorolkach na torze nartorolkowym, na, zimą na wspaniałym stoku narciarskim. Myślę, że my jesteśmy taką skromną organizacją, która pomaga w pewnym sensie panu prezydentowi, który jest znakomitym znawcą sportu, ukierunkować rozwój sportu. A moim skromnym zdaniem dzisiejsze lata w bielskim sporcie to jest złota era bielskiego sportu. Ja jestem od pięćdziesięciu lat związany z bielskim sportem, od prawie pięćdziesięciu i takiego rozwoju bazy, infrastruktury, masowości sportu no nie było w historii nowoczesnej po drugiej wojnie światowej miasta.
Organizacje pozarządowe z terenu naszego miasta zaprezentowały się mieszkańcom podczas pikniku zorganizowanego pod hasłem Edukacyjnie i młodzieżowo z bielskimi organizacjami. Doroczny piknik tym razem zorganizowano w galerii handlowej Gemini, a wzięło w nim udział prawie trzydzieści stowarzyszeń. Na specjalnie przygotowanych stoiskach można było zapoznać się z dorobkiem oraz programem działania organizacji zajmujących się różnorodną tematyką, między innymi edukacją, kulturą i sztuką, sportem, turystyką, a także ochroną zdrowia i pomocą społeczną.
Jest dzisiaj sobota, dwudziesty pierwszy, tak, <laughs> dwudziestego pierwszego listopada. Obejrzyjcie relację z tego pikniku. Za rok na pewno ten piknik po raz kolejny będzie organizowany, więc jeśli tym razem nie udało się Wam dotrzeć, zapraszamy na pewno za rok, ale oczywiście jest internet, więc jeśli wpiszecie takie hasła jak piknik organizacji pozarządowych lub w ogóle N G O, N G O, czyli Angielski skrót, organizacje pozarządowe. W internecie N G O Bielsko-Biała zobaczycie całą szeroką ofertę. Namawiamy do tego, bo chcemy się dzielić z wami naszymi talentami, naszą pasją, a ja zapewniam, że wy sami odkryjecie w sobie potencjał, o którym być może czasami nawet nie, się nie podejrzewacie. Naprawdę wieloraka działalność. Chwilę wcześniej było spotkanie z przedstawicielami Hospicjum Świętego Kamila, czyli bardzo ważna, bardzo poważna propozycja i bardzo poważna pomoc. Traktowanie człowieka no, w sposób wyjątkowy. Jeszcze wcześniej spotkanie z przedstawicielami Stowarzyszenia Szlachetna Paczka. Dużo radości, bo to prowadzą wszystko młodzi, młodzi ludzie, którzy się angażują, więc tematów mnóstwo, zainteresujcie się po prostu. Tak naprawdę to jest ten po-, jeden podstawowy komunikat. Zainteresujcie się organizacjami pozarządowymi w naszym mieście. Czekamy na Was.
Piknik został zorganizowany przez Stowarzyszenie Centrum Sztuki Kontrast przy wsparciu finansowym Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej. Zespół Szkół Podstawowo-Gimnazjalny w Kamienicy obchodzi jubileusz dziewięćdziesięciopięciolecia istnienia. Placówka, w której skład wchodzą Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia trzy oraz Gimnazjum numer dwadzieścia dwa, przejęła tradycję Polskiej Szkoły Państwowej w Kamienicy, która działa od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. To jedna z najstarszych placówek oświatowych w naszym mieście. Obecnie zespół szkół podstawowo-gimnazjalny znajduje się w trzech budynkach, ale najstarszym jest obiekt zlokalizowany przy ulicy Jerzynowej. Z okazji doniosłego jubileuszu odbyła się uroczysta akademia. Wśród zaproszonych gości znaleźli się przedstawiciele władz miejskich, władz oświatowych, Rady Osiedla i Rady Rodziców. Nie mogło zabraknąć również absolwentów placówki, a także emerytowanych pedagogów. Swoją jedenastą kadencję rozpoczęła Młodzieżowa Rada Miasta Bielska-Białej. Podobnie jak dorośli obywatele miasta, młodzież również posiada swoją reprezentację w ratuszu. Przedstawiciele licealistów rozpoczęli właśnie swoją jedenastą kadencję, a inauguracyjne spotkanie poświęcono podsumowaniom dokonań minionego roku oraz wyborom składu nowego prezydium. W tym roku pracą Młodzieżowej Rady Miejskiej będzie kierować prezydium w składzie: przewodniczący Kamil Rybczyński, Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Reja, wiceprzewodniczący Anna Owczarek, piąte L O i Tomasz Kasprzyk, piąte L O, sekretarz Młodzieżowej Rady Miejskiej Karolina Kostoń, L O Katolickiego Stowarzyszenia Kulturalnego.
Myślę, że najważniejszym dokonaniem Młodzieżowej Rady Miasta można powiedzieć o dwóch rzeczach. O kontynuowanej już, o kontynuowanym już konkursie fotograficznym Migawka, który uważam, że stał się niejako wizytówką Młodzieżowej Rady Miasta. W tym roku dostaliśmy paręset zdjęć.
Członkami jury byli naprawdę profesjonalni fotografowie, także myślę, że poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Drugą ważną rzeczą, która wydarzyła się pierwszy raz od paru lat w historii Młodzieżowej Rady Miasta, to jest przeprowadzenie tak zwanej otwartej sesji. Tak zwanej, ponieważ zawsze każdy może przyjść na sesję i powiedzieć, zadać pytanie albo przewodniczącemu, albo urzędnikom, którzy przychodzą na sesję. Ale chodzi o to, że w tym roku była to sesja szczególna. Przyszło bardzo dużo urzędników, naczelnicy wydziałów związanych z kulturą, ze sportem. Zabrał głos także pełnomocnik prezydenta, pan Michniowski. Sala była zapełniona, musieliśmy też zostawiać krzesła. Na sali, to nas bardzo ucieszyło, zagorzała, była zagorzała dyskusja, częste pytania. Także myślę, że był to sukces, ponieważ staraliśmy się przede wszystkim szerzyć ideę Młodzieżowej Rady Miasta wśród młodzieży.
Myślę, że to jest ważne, żebyście przez ten rok poznali właśnie, jak funkcjonuje przynajmniej w ogólnych zarysach, jak funkcjonuje miasto, jak ten organ uchwałodawczy działa, Rada Miasta, jak również ten organ wykonawczy, czy prezydent miasta i oczywiście wszystkie jego służby, bo mówi się prezydent miasta, a przecież wiadomo, że to, są, to jest kilka tysięcy ludzi, którzy działają w różnych instytucjach i sferach działania miasta. Żeby się nie przedłużać, jeszcze raz gratuluję Wam i chciałbym życzyć, żebyście ten rok dobrze spędzili, żebyście go dobrze wykorzystali i żebyście, życzę Wam, żebyście kiedyś tutaj wrócili w innej roli. Być może ktoś z Was będzie przewodniczącym Rady, przewodniczącym prezydentem. Nie myślcie się tak perspektywicznie, ale za ileś lat pomyślicie, no facet przewidział, przepowiedział nam to. Tego Wam życzę. Dziękuję.